Hejka! Dzisiaj sobie powiemy na temat książki. Czy jeden ratunek, czy ratowanie kogoś w taki przypadkowy, w pewnej okolicy, taki przypadkowy ratunek może zmienić czyjeś życie. Ja Was zapraszam. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Więc mówię tu o książce, która mi przypadła, przeczytam ją szybko. Jest to Romans pod choinkę. Katarzyny Bessler. Mamy gościa, który się nie zakuje ze względu na to, że wmówiono mu, że miłość to coś złego. Bo po prostu przeszłość mu tam pokazała. Kocha Nowy Jork, bo się wychował w Nowym Jorku, ale nie kocha świąt. I tu w opisie jest tak, że właśnie ma 35 lat, a bohaterka jest przed 30 na początku, bo kończy w lutym. To wam powiem później. Jest to napaść na niewidomą. Aha. Będzie wiatr wiał. Co na dom? Oni po prostu spędzają czas i spędzają maj i no po prostu książka jest pozytywna, tylko też zawiera, jakby tu mówię, żeby nie zaczynać w młodszym wieku, bo mówię, że są 3 sceny, około 3-4. I więc tak, mamy sobie Raya Coltona, Raymond właściwie, gościu 35 lat. Doświadczenie życiowe go nauczyło. Przyjaciel właśnie jest ze świątecznego nieporozumienia. Czytam te dwa opisy. Ray wychowany przez ciocię, ponieważ rodzice go porzucili, tak będą spoilery, uprzedzam. I bardzo pozytywnie, tylko on po prostu do miłości podchodzi tak. Przespać się, zapomnieć o niej. Właśnie nie wnika w romanse i właśnie jest też Everly, jako druga bohaterka, dziewczyna, która straciła wzrok w wypadku, w którym po czasie coś się zmieniło.
Obiad!
Właśnie mi się podobało w książce to, że on do niej podszedł inaczej niż do wszystkich, że sobie myślę, no ale tutaj jest fragment książki, że go dotyka po klatce, właśnie klatce piersiowej, to jest fragment książki. I gościu się po prostu poczuł inaczej niż zazwyczaj, więc było też nawiązań, na przykład wróciłam i sobie przejdziemy do Everly. Straciła wzrok wskutek wypadku. Wiecie, całe życie zdrowe, nagle w wieku 25 lat i koniec wzroku i tutaj później jej rodzice się rozstali i odwiedzam ojciec albo w Londynie, albo ona go w Nowym Jorku.
Więc no, ona jest taką miłą osobą, że pokazuje, że później przeszła korektę, znaczy operację, no przeszczep rogówki, to są tylko części rozdziały. I mnie bardzo zaciekawiła właśnie ta postać, że to nie jest taka, że od razu on mi się podoba, to muszę to mu wyznać, tylko po prostu pokazuje, jak żyć z wadą wzroku, po prostu z brakiem wzroku, że na przykład były sytuacje śmieszne, typu wylanie napoju, czy stłucenie szklanki w łazience, więc no. I książka ma rozdziały tak, że układ wygląda tak, że tutaj może na przykład, że często albo tu jest tekst i tu jest rozdział, a jak jest rozdział, to nie odtąd tylko następny, bo się kończy na przykład tu i się kończy, to ona robiła autorstwo, zrobiła odstęp. I tu bardzo ładnie jest rysunek. Ona jest różowa. Właśnie też ten rysunek, on się pojawia tutaj. I to jest na początku każdego akapitu. To są na każdym początku akapitu. Bardzo mnie się zaciekawiło. Relacja była bardzo ciekawa. Tylko że tutaj było też nawiązanie, między innymi pokazywała audiobooki, muzyka. Na przykład strona 69. Mnie po prostu było nawiązanie, tak, do jednej serii. Ja po prostu to są właśnie ten ostatni dialog. Zaczyna się jednym akapitem, że po prostu lubię się, że romans, a tu nagle nawiązali do jednego z tych popularniejszych erotyków, więc no ja po prostu co? Nie, nie chciałam, że uśmieję. No to tak mamy. Jeszcze tylko brakuje, żebyśmy podpisali kontrakt jak w grze, takie. No ona, oglądamy niegrzeczne filmy. Czytamy niegrzeczne książki. Korzysta z audiobooków. Tak, to jest strona 69 i myślałam, że się uśmieję. Tu gadał o jej samopoczuciu, ją wspierał, bardzo ciekawe, też był Holden, czyli jak mówiłam wcześniej. Skończyło się pozytywnie, tutaj go wrobili, bo ze względu, ja nie wiem, jak po prostu potem jak ją stracił, znaczy wiedział, że to będzie tylko romans na 3 tygodnie, od świąt do właśnie 25 stycznia. <clears throat> A jednak się do niej przywiązał i to wyglądało tak, że później się załamał, ale później stwierdził, że muszę zapomnieć. I tu nagle jego, jedna z tych właśnie znajomych jego, taka ze szkoły, osoba, którą zna on i jego i Holdena, niby znajoma, ale oni jej nie lubią. Po prostu go wrobiła w pewną sprawę.
I on później, i ona chciała, żeby z nią wziął ślub, a na przykład też było, że mówił kumplowi, że się przespał z koleżanką z pracy, która błagała po prostu na małżeństwo. Dwie były takie. I ja nie wiem, jak można, wiecie, mnie zdziwiło, co chłop może trzymać w portfelu, bo zwykle jak widzę męski portfel, to zazwyczaj dokumenty i pieniądze. A tam jeszcze jedna rzecz, nie? Ja tak patrzę, tak czytam. Co nosi w portfelu. I tutaj ja nie noszę rzeczy w portfelu i nie, to jest prawie 300 stron, a właściwie 263 i rozdział nie kończy się tu, że później jest kartka odstępu, tylko ona się kończy tu, więc to jest taki jedyny plus. Nagłówki postacie z tej właśnie poprzedniej książki naszego. Jeszcze później nasza właśnie po tej korekcie po prostu właśnie operacji matka i jej przyjaciółka stwierdziły, że będą jej szukać partnera. Był jeden gościu, jeden to był Oskar, po prostu gościu był mężny, prawie się do niego przywiązała, ale się dowiedziała, że Harry wrócił, to po prostu nie. Bo jeden miał dziecko w Szkocji, więc tylko może związek, ale bez małżeństwa. Jeden też był gościu, który po prostu z randką, tutaj przytoczę. O historii, tutaj chodziło mi było o rybie, bo właśnie Harper i Holden przygarnęli kota. Później się rozkręcało. Chyba w 12, nie, 13 się zaczęło jej opowiastką, czy 11? Od 11 jest ta Evelyn, więc mamy ogólnie jak z przyjaciółką spędzała, była nad Tamizą. Właśnie BNV to właśnie w USA, w Nowym Jorku jest, bo to Holden prowadził najpierw, a później przeniósł to do Londynu. Na takie, zaczęła to układać. Gadali o sukience i randki. I tutaj miała randkę z kumplem właśnie z Mandy pracy, więc on po prostu krytykował wszystko.
Bo ona opowiadała każdemu historię, ale według mnie się nie powinno. Właśnie był to gość od pracy. I to też był... Ogólnie ciekawie, później było dobrze, jeden się załamał, ona wróciła do zdrowia i się kończy szczęśliwie. Tutaj mniej więcej przytoczyłam. Czas na podsumowanie. Oczywiście mnie się podobała książka, to była coś innego niż zazwyczaj. Zazwyczaj to są albo młodzieżowe romanse z licealistami, albo jak ktoś widział moją biblioteczkę, to widzi, jakie książki mam. Plus też mam książkę, kupiłam ją 2 dni temu i to był co wyszeptał nam deszcz, więc na razie nie czytam, bo mój to brat czyta. I historia była taka z tym, otwieram skrzydełko, tak, wiecie, książka bez skrzydełka, jak tu, o tak, nie? Ja otwieram tam, no, E, B, O, 3, 3, 3, 2. Tak, tak mózgu chwilowe, co to twoja książka robi w polecanych? Tak, bo one stoją obok siebie i ta książka, którą polecali, stoi obok tej książki, którą kupiłam, bo jedna autorka, ja albo autorami stawiam, albo rozmiarowo. Właśnie one stoją, bo tak, jedna autorka, później jest ta druga, jeden autor, kolejny i na dole są dwóch autorów po ileś tam. Bardzo się podobało, to odskocznia była od codzienności, klimaty świąteczne, jak możecie polubić, pokazywanie problemów życia z niepełnosprawnością. Jak się podobało, to łapeczka, dzwoneczek i cześć!